Cześć, witam wszystkich. Godzina ósma rano. Wykrywacz, tak jak mówiliście, wciągając, ale słońce świeci, sorry, że tak mrużę oczy. Idę sobie na plażę przy rzece, ale oślepia. No i zobaczymy, czy tam coś u nas wyjdzie, czy nie wyjdzie. Tak jak mówiliście, wciągające to jest strasznie. No nic. Jak coś wyjdzie, to na pewno zobaczycie, także zapraszam do oglądania. Idę sobie już naszym mostem. Rzeka, plaża z jednej, plaża z drugiej, jakiś plac zabaw. Dużo piasku, ludzi nie ma. No z godzinkę potuptam. Może coś wpadnie, na pewno będzie full kapsli. Tu jest kąpielisko, jeszcze muszę przyjechać tutaj do wody, sprawdzić, zobaczymy, może w wodzie coś będzie. Ale dzisiaj nastawiam się na, na plażę, piasek. Jak coś wpadnie, to fajnie, jak nie, liczy się wypad. Idziemy najpierw na tą stronę, zobaczymy. No ja już sobie chodzę, chodzę. Tutaj tak sobie wydłubałem. Mam pierwszy sygnał jakiś taki, oprócz kapsli oczywiście. Gdzieś tu coś jest. Jest dziesięć groszy. Jakiś sygnał w okolicy, nie wiem, grosza może. Coś gdzieś tutaj bije. Co mamy? Tak jak mówiłem. Zaczynam się uczyć. Grosz na szczęście. No nic, to jest taki drugi lepszy sygnał. Poza tym same kapsle jeszcze sprawdzę. Samiutkie kapsle. No nic. Przy wodzie nie ma nic, także idziemy dalej. Wiecie co, ogólnie zmieniam miejscówkę, bo tam jest tragedia. Oprócz tych jedenastu groszy, no i stada kapsli, zrywek, to nie było nic. Idę do parku obczaić jeszcze, bo już jest godzinka przed dziesiątą, czyli dwie godzinki sobie chodziłem. Idę zobaczyć, czy są dzieci na placu zabaw i, i jacyś ludzie. Jak nie ma, to jeszcze wrócę się po wykrywacz i obczajmy ten plac zabaw, zobaczymy. Może coś na placu zabaw wyjdzie. No nic. Jak coś będzie, to będziecie to widzieć.
Zmieniłem już miejsce, jestem na placu zabaw. Zobaczymy, może tutaj coś wyjdzie. A jak nie wyjdzie, to trzeba po prostu pojeździć po innych placach zabaw, popatrzeć. No nic, do pierwszego sygnału. Mam pierwszy sygnał. Gdzieś mi tutaj uciekł. Gdzie jesteś? Jest pierwsze dwadzieścia groszy. Także zawsze coś. Sygnał czterdzieści jeden, czterdzieści dwa to chyba na grosza jest. O ile dobrze już kojarzę, teraz będzie ciężko go znaleźć. O, już został kopnięty. Gdzieś tutaj jest. Zaraz sprawdzimy. No i tak jak mówiłem, kolejny grosz na szczęście. Kolejny sygnał. dwadzieścia dziewięć. Już kopnięty. O, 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 o. Jest pierwszy większy nominał. Jest złotóweczka. dwa tysiące dziewiętnasty. Kolejny sygnał na dwadzieścia dziewięć. Może kolejna złotóweczka. Czyżby tu, czy, czy, czyżby, czyżby, czyżby jest kolejna złotóweczka. Ta już trochę poleżała. dziewięćdziesiąty piąty. Także pozdrawiamy. Jest dobrze. Jest kolejny sygnał już kopnięty. pięćdziesiąt groszy. Taki zajazd jak tamto. Złotóweczka dziewięćdziesiąty pierwszy. Także pozdrawiamy i jedziemy dalej. Kolejne już widzę, zobaczcie, ze mną tutaj rancik. Tylko ruszyłem nogą. Jest kolejna złotówa. dziewięćdziesiąty pierwszy. No i fajnie. Kolejna złotóweczka na oko. dwa tysiące piętnasty. No i pasuje, już są chyba, nie wiem, czwarta. Czyli lepiej na placu zabaw niż na plaży. Wam ogólnie jestem cały czas w jednym miejscu. Tutaj jest ogólnie kombo. Same złotówki się komuś posypały. Patrzcie, następna. Tylko tato też już swoje tu wyleżała. dziewięćdziesiąty pierwszy. No i w końcu będzie, w końcu będzie jakiś normalny pierwszy film taki, że coś tam jest. Dobra, lecimy dalej. Kolejny sygnał.
I grosz na szczęście. Nie, dziesięć groszy. Tak jest zajechane, że dziesięć. Jest kolejny sygnał. Gdzieś tutaj. Chyba kolczyk. Albo jakieś ucho od czegoś. Takie coś. Nie wiem, co to jest. No ale coś jest. Kolejny sygnał. pięćdziesiąt groszy. No, coś tam wychodzi. No. I już kopnięte pięć groszy. dwa tysiące ósmy. Pozdrawiamy. Mam sygnał czterdzieści, czterdzieści jeden, albo grosz, albo pięć złotych. No tutaj jakby drugi był. A patrzcie, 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 widzicie tu? Co my tu mamy? He, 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 he. He, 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 he. Jest piątak. dwa tysiące szesnasty, no w końcu. No i powiem wam, już mam dzień zrobiony. Już jest fajnie. Nic nie chcę mówić, ale mam kolejny sygnał. trzydzieści dziewięć, czterdzieści. Na żywo. Gdzie? Zaraz zobaczymy. Gdzie ty tu jest? Może być grosik. A grosik jest tak ciężko. Patrzcie, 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 patrzcie. Patrzcie, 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 patrzcie. No teraz to już mam w ogóle dzień zrobiony. Szok. Nie wiem, czy to jest na nogę, czy na rękę, ale zerwała się komuś. Nie wiem, czy to srebro, poszukam w domu. Nie znam się na tym aż tak. Nawet jak nie jest srebro, no to ja jestem, no już jestem zamieciony dzisiaj. Szok. Sygnał już kopnięty. Jest dwadzieścia groszy. Czyli sypie, sypie. Kolejne już dziesięć groszy z kolei. Już wszystkich nie nagrywam, bo ludzie się schodzą, patrzą się na mnie jak... Także powoli trzeba będzie się zwijać, ale jeszcze tu wrócimy. Wszystkiego jeszcze nie zrobiłem, ale ostatnia huśtawka, bo już naprawdę jest dużo ludzi. I zwijam się, zrobimy podsumowanko yy, już przy samochodzie. Że jeszcze tutaj na żywo.
Na żywo na piątkę. Zobaczymy. Może, a nuż. Chociaż powiem wam, tu są jakieś zbrojenia dziwne w tej ziemi, w tym piasku. I to tak bije wszystko. No nic, zaraz zobaczymy. No, niby kopnięte. Zaraz sprawdzimy, że na żywo może być grosik. No i gdzie to jest? Tak głęboko? Widzicie? Mówiłem, że grosik ciężko namierzyć. Ale jest. Sprzęt wyłączony. Idziemy na podsumowanko. No, coś tam wyszło, coś tam wyszło. Ja jestem zadowolony. Pierwszy taki wypad w sumie na plac zabaw. No to co, widzimy się za chwilę. Podsumowanie wypadu z plaży oraz z placu zabaw. Niestety już w domu. Ludzi się zjechało tyle, że po prostu patrzyli się na mnie jak wiecie na kogo. Dobra, nie będę się rozgadywał. Lecimy z podsumowaniem. Śmieci, szkła, różnych folii, trzy zryweczki, ale zobaczcie, takie szkło, dramat, a później się po tym chodzi, to szkło jest z plaży. Także śmieci są wszędzie. No i dobra, przejdźmy do lepszych rzeczy. Jest tak, wpadła piąteczka, rewelacja. pięć złotóweczek, to już mamy dyszkę. jedenaście, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt. No, powiedzmy dwanaście złotych, jak na e, pierwszy wypad taki, rewelacja. No ale tutaj i tak zostałem pozamiatany. To nie wiem, co to jest, czy to jest jakieś ucho od łańcuszka, od tych yy, sprzętów z placu zabaw. No nie wiem, nieistotne jest takie coś, ale jestem pozamiatany tym, yy, tą bransoletką. Jest srebrna, także wpadło pierwsze srebro, jest rewelacja. Jestem mega, mega, mega zadowolony, wow. No i powiem wam, no pozamiatało mi to dzień, to jest fant dnia jak nie miesiąca. Także tyle tego w sumie z wczoraj. Trochę tego się uzbierało. No i tak jak mówiłem, jest świnka skarbonka, był kolejny wypad. Także uzupełniamy, bo już zgłodniała. Wpadają pieniążki z kolejnego wypadu. I już się zbiera całkiem niezła kwota. Fajnie.
I ostatnie cztery grosiki. Sam jestem ciekawy, ile tego będzie. No może nie będzie nie wiadomo ile tych wypadów, ale... I kolejne pieniążki lądują w naszej śwince. Także podsumowanie wyszło. Bransoletka pozamiatała. No i co? Zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się serdecznie. Pozdrawiam.